Siemanko, witam Was nad Stawu Pilczyckiego. Mamy godzinę, no przed ósmą, e, przed dziewiątą. A mam tutaj taką zanętę. Sypałem jakieś kilo dwadzieścia. Ona jest fajna, ma pieczywko fluo. Trochę tej grubszej frakcji właśnie. A dodałem trochę tutaj kleju. I to będzie moje wstępne nęcenie. Oraz będę na to najpierw łowił normalnie na koszyczki. Natomiast w drugiej fazie e, zużyję tą resztę tej zanęty i dodam sobie gliny wiążącej. Tu mam jakieś, e, mi się wydaje, że trochę ponad pół kilo. Tutaj sobie też od razu dodam trochę melasy. Mam taką resztkę. No już jest tam, przez noc sobie stała z wodą. No tu jeszcze troszkę z tego pojemnika idzie wydusić. Także ja sobie to zaleję wodą najpierw i później będę to męczył. Na razie to rozrobię z wodą i biorę się za rozwijanie sprzętu. Nikogo nad stawem nie ma jeszcze. Mam nadzieję dzisiaj na jakieś leszczyki, na jakieś fajne płocie. Jest na to, że tak powiem, szansa. No dobra, co? Trzeba zanętę zamoczyć, brać się za rozwijanie, a was serdecznie zapraszam na film. Przystępuję do nęcenia. Mam taką szklaneczkę. Założyłem tylko robaczki, żeby mi przypon się nie plątał. Jakaś przeciwwaga była przy rzucie. I to będą, będę nęcił teraz sobie dalszą odległość. Ach, nie jakoś daleko. Idealnie. To sobie zaklipsujemy. Ja myślę, że pięć koszyczków w zupełności wystarczy.
Zanęta fajnie się wypłukuje. Pięknie. Jest naprawdę głęboko, bo tu mamy jakieś sześć metrów tam, gdzie rzuciłem. Także chwilkę trzeba poczekać na ten opad. O, siadło. Ach, jeszcze jeden koszyczek. Zmiana koszyczka i ta sama zabawa z drugą wędką. Tu mam taki koszyczek trzydziesteczkę. Nie za duży. Możliwe, że zmienię później na większy, zobaczę. No ale jest tam solidnie podnęcone. Tutaj mam haczyk dziesiąteczkę krystala. Poleci jeden czerwony, biały, jakkolwiek to brzmi. I, i jeden biały, biały. Tak to się prezentuje. Trzeba zatopić plecionkę. Opada, opada. Może nawet większy koszyk by się przydał. O, opadło. Dobra, jest git. Dzisiaj ma trochę wiać. No i co, zakładam szklankę i bawię się drugą wędką. Czas określić odległość łowienia. Ja myślę, że to będzie z około dziesiąty metr. Troszkę na tą stronę na lewo, jakiś punkt na horyzoncie znaleźć. Mamy drzewo, dobra, rzucamy. Super. Klips, który jak zwykle nie chce współpracować. Siedzi. Oj, dobra. Już na dnie siedzi też, także.
Elegancko. Troszkę roślinności. O, patrzcie, jaką rybę złapał skubany. Żywą czy martwą? Martwego krąpika. Cwaniaczek. Ale będzie wyżera, co? W drugiej wędeczce trochę mniejszy haczyk. Na przyponie dziesiątce. trzydzieści centymetrów przypon. Tam na drugiej wędce też mam trzydzieści centymetrów. A tutaj mamy przypon haczyk dwanaście i żyłeczka dziesiąteczka. Też krystal. I tu poślemy sobie może jednego robaczka. Zobaczymy, czy coś się wydawywszy, czy nic. Damy białego. Biały, biały. Zanęta. Koszyczek tak samo jest mały. Obciążenie około piętnastu gram. No i co, zarzucamy i się modlimy. No dobra, ja sobie jakieś siedzonko rozłożę. I zaraz chyba tą drugą wędeczkę będę sprawdzał. No bo dobre dziesięć minut leży w wodzie. Robaki wyglądają na nie, nienaruszone. I tak jest niestety. No nic. Ubijamy i zarzucamy. Pewnie, pewnie coś się ruszy, no. Chociaż dzisiaj się strasznie pogoda zmieniła, bo teraz trzy dni było, czy tam cztery. Fajna pogoda. A dzisiaj coś padało troszeczkę. I może tym rybom nie w humor wychodzić z domu, jak pada. Znowu puknięcie jakieś na lewej. Takie wszystko niemrawe. Gołębie morsują. O, już sposzyłem je. Siu! No, było branko. W końcu coś się wydarzyło, jakieś takie mocniejsze troszkę. Może ta ryba podeszła, jest godzina jedenasta. O, jest. W końcu rybka. I co? I spinka. Ale była jakaś taka fajniejsza. Kurczę. No nie wierzę, przypon strzelił? Ale jaja. Taka ryba mi uciekła. Jest branko. I schrzaniłem.
Pospieszyłem się troszeczkę, mi się wydaje. O, teraz na drugiej. Siedzi. Jakiś leszczyk malutki. Ta. Taki leszczyk. Ale branko. Mamy rybkę. Zaczęły brać. Znowu taki maluszek. Nie chce mi się podbieraka wrócić na nie. Aj, nie wyszalał się. O, już branie na drugiej. Patrzcie, taki. Idę tą przyciąć. Teraz przestało na pewno, jak już tylko przyszedłem do wędki. Założę się. O, je. Kurde, po nosie. Znaczy się... No, po nosie powiedzmy, bo... Bo był przez chwilę, ale wypluł. No nic. I teraz wam taką ciekawostkę powiem. Tutaj na lewej wędce, czyli na tej, mam klasyka Federa. A na tej drugiej, czyli na tej, którą trzymam w dłoni, mam, jak już pewnie widzicie, chociaż nie każdy to zna, jest to zestaw helikopterowy. Tu jest koszyczek na końcu. Nie chciało mi się tego <laughs> ściągać, więc zostawiłem ten łącznik. Tu jest fluorokarbon zero trzydzieści, żeby nie plątał zestawu. Tu jest około pół metra tego. Tu jest przyponik zero dziesięć, e, przepraszam, zero czternaście na trzydziestocentymetrowy na haku dziesiątce. I tu mamy tak, krętliczek do tego fluorokarbonu. Mógłbym łączyć to z plecionką bezpośrednio, natomiast wolałem e, użyć krętlika, jest szybciej. Tutaj dałem trzy stoperki, mógłbym dać dwa spokojnie. No i z góry koniecznie też dwa. E, I mamy taki zestawik. On wbrew pozorom się raczej nie plącze. Tutaj wiadomo, możemy sobie regulować, możemy ten zestaw położyć na dnie spokojnie też. Ja sobie zrobiłem tak, że on jednak od tego dna troszeczkę odchodzi. Kurczę, zahaczyłem o, o widełki żyłką. Czy w ten sposób pozbawiłem się haczyka, a jak?
No niestety. Oj, słuchajcie, było branko. Jest i rybka, nic dużego znowu. Ale coś tam jest. Kolejny leszczyk. Płotki chyba nie chcą dzisiaj współpracować. Taki maluszek. Ach.
Ale rzucę na federkę i na boląkę.
Słuchaj, trzeba kombinować.
Znaczy w to miejsce, co wiesz.
Taka jest prawda. Taka jest prawda.
Okej.
Leszczyk, leszczyk, no. Maluszek. Słuchajcie, coś jest. Tylko najśmieszniejsze jest to, że brania nie miałem. <laughs> Na żywca rzucony za plecy. <laughs> Dobrze, żaden strażnik nie widzi, że na żywca łowię.
Teraz nawet jest regulamin na przykład sędziowski jest taki, bo ja jestem, jestem sędzią, nie okręgowym.
No.
To jest tak, że jeśli zapał na, na szarpaka, nie? Ryba się liczy.
No, złapana.
Kiedyś się nie liczyła. A teraz jest nowy regulamin, że tak, sędzia może go, tą rybę uznać. Ja mówię, patrz, o piwie to nie zapomnę.
<laughs> Cholera. <laughs> Jest po czternastej. Pora kończyć. Ja myślę, że tu już się nic więcej nie wydarzy. Jakieś tam pojedyncze pyknięcia są takie delikatne, także te ryby już mają dość chyba. Może później będą brały, może nie. Ta pogoda się zmieniła, bo teraz było trzy cztery dni ładnie, a dzisiaj rano padało. Także może to miało jakiś wpływ. W każdym bądź razie ja już się zwijam. Lecę do domku na jakiś obiadek. Jeżeli filmik się podobał, to łapki w górę, subskrybujcie kanał. Będę wdzięczny. Także do zobaczenia w następnym filmiku, mam nadzieję. Hej!